Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Wojewoda Wielkopolski Łukasz Mikołajczyk poinformował o decyzjach zwiększających liczbę miejsc w wielkopolskich szpitalach o ponad trzysta. Ten bufor ma stanowić zabezpieczenie na najbliższe dni. W Kępnie powstanie oddział zakaźny. W czwartek odnotowano w Wielkopolsce ponad osiemset nowych przypadków zakażeń koronawirusem. W powiecie kępińskim aktualnie zakażonych jest dwadzieścia pięć osób, a w kwarantannie przebywa ponad pół tysiąca. Niestety ta w miarę stabilna sytuacja na tle innych powiatów może długo nie potrwać. Dlatego podjęto decyzję, że w Kępnie, Międzychodzie, Ostrowie Wielkopolskim i Środzie Wielkopolskim ma powstać tysiąc dwieście dodatkowych covidowskich łóżek.
Nasz szpital zadeklarował dwadzieścia takich łóżek i będą to łóżka oddziału internistycznego zlokalizowanego właśnie na parterze.
Dodatkowo przygotowane będą dwa stanowiska z respiratorami.
Na tym oddziale będą leczeni pacjenci chorzy na koronawirusa, wyłącznie wymagający hospitalizacji. Jeżeli pacjenci nie będą wymagali hospitalizacji, a będą mieli wynik dodatni, zgodnie z obowiązującymi wytycznymi, będą kierowani do domu lub do izolatorium, jeżeli nie będą mieli możliwości przebywania w domu i będą pod opieki, pod opieką lekarzy rodzinnych. Natomiast jeżeli będą wymagali hospitalizacji w szpitalu wielospecjalistycznym, będą kierowani tak jak do tej pory do szpitala jednoimiennego w Poznaniu przy ulicy Szwajcarskiej.
Osoby, które trafią na kępiński oddział zakaźny, będą podlegały takim samym restrykcjom jak w szpitalach jednoimiennych. Nie będzie możliwości odwiedzin bliskich, a nawet przekazania czegokolwiek chorej osobie. Kontakt z personelem medycznym także będzie ograniczony z zachowaniem najwyższych restrykcji sanitarnych. Dlatego wręcz sugeruje się pacjentom, którzy trafić mają na taki oddział, zabranie telefonów komórkowych i ładowarek. Czy narastająca pandemia znacząco wpłynie na funkcjonowanie szpitala w Kępnie, planowane zabiegi i badania?
Jest sugestia ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby ograniczać część zabiegów planowych, dlatego żeby zabezpieczyć łóżka dla osób chorych na COVID dziewiętnaście. Natomiast na ten moment nasz szpital nie ogranicza przyjęć planowych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.